Paczka 87 plus i to jest wymienna paczka. Idzie ktoś duży. Napastnik. <laughs> No way! Nie wiem, czy widzieliście, ostatnio były takie badania, które wskazały, że gracze FIFA są tymi najgłupszymi spośród wszystkich graczy. Ja oczywiście jako gracz FIFA nie zgadzam się z tym statementem. Uważam, że ktoś przesadził zupełnie i kompletnie zawyżył te wyniki niektórym. Powiem więcej. To IQ, które im wyszło, powinno być bliskie IQ pantofelka. Ba, nie wiem, laczka, bambosza i do takiego prześmierdniętego.
Ależ nie zrobi ballrolla. Za trudne. Za dużo, za dużo wymagam może, co? Ballrolla od zawodnika piłki nożnej. Ja umiem zrobić ballrolla, kuźwa. Mam nadwagę, człowiek.
Erling!
Ja pierdolę. Ze słuchawek sobie włączyłem mikrofon, bo śmieszniej, bardziej pasuje. Bo śmieszniej, bo śmieszniej. Bo śmieszniej. Przecież on mu tam wkłada palec do dupy! Rozbiegli się! Rozbiegli się, no kuźwa, no widziałeś, to widział to ktoś, co Van Dijk stał i uciekł nagle, no kuźwa. Mojżesza człowieku ma w zespole, no. Obrona to mi się rozlazła jak gacie człowieku starej kukurynie, no.
Dobrze, że mama poszła do kościoła, to nie słyszy, jak dry mordę.
Wszystko się dzieje w głowie. Nawet jak przegrywasz, to nadal możesz wygrać, bo nie dasz się tej grze zawładnąć i na tym polega wygrywanie w FIFA. Nie dawanie się tej szmacie. Całej luty do gościa, który wybiegł. O! Piękna bramka. No i jak ja mam tego się uchronić, jak nagle mój obrońca jeden, wszyscy stoją tak, nie? Wszyscy stoją w linii, wszyscy stoją w linii, nagle mój obrońca. Papa! Złamał linię obrony człowieku, jak gościu co piszczel, co pokazało Low Kinga.
Kurwa, złamałem pizzę.
Tak samo złamał piszczel, jak teraz linię obrony mój obrońca ostatni, nie?
Ale wejście, ależ wejście smoka. Wszedł jak listonosz twoją matkę, człowiek. Dobra, mamy gościa, który nie gra tym zestawem, natomiast gra braciami Thuram. Jak ja ich, kurde, szanuję. Oczywiście uwielbiam. Bardzo wspaniali bracia. Czołówka braci na świecie. Top 2 braci, zaraz po braciach Golec i braciach tych, którzy ukradli księżyc. Zajebiście!
O nie!
Good afternoon. Our top story, a 4.3 magnitude earthquake rattled downtown Sacramento this morning, causing some structural damage.
Gejerio.
No co to jest? Ten się pochylił! Ten uciekł!
Z tym się jebałam, z tym się jebałam i temu ciałam.
Ło, dobrze ci spacerek zrobi, koleżanko.
Jak ta piłka przechodzi, to jest dla mnie jakaś czarna magia.
Są tylko dwa racjonalne wytłumaczenia. 1. Fizyka czarnej dziury. 2. Czary.
A do matki Teres! No kurwa! Chłopu zrobił tak! Nie no, chłopu kurwa robi! Watch out, watch out! Kurwa. I nie ma faulu tam!
To jest bramka. Jest brama, musi być. Aha! Śmieciu! Śmieciu! Wiedział, że przegra i wyszedł! Darek tak trafia, człowieku. On przychodzi do mnie, ej, otwórz tą paczkę, super rzuca. On z paczki dostaje, nie wiem, Zina. No choćbym na f*** stanął, to ja nie mogę w tą grę wygrać, nawet jak jestem lepszy. To za gamoń. Co się dzieje? Czemu czas leci normalnie, a ja nie mogę za... Co jest grane? Kamera! Nie! Widzicie to? Nie trafiłem. Widzicie to? Czy nie widzicie? Nie, to jest za dużo. Nie, kuźwa, nie! Nie, no to jest żart jakiś! Ludzie drodzy, to już jest przesada! Ja mówię, że dzisiaj coś jest nie tak z tą grą, to mi nie wierzycie! Nie, no okradli mnie z gola! Jak? Co? Tam jest, nie, dobra, tam nie było żółtej, tu jest faul, ty jesteś porobiony człowieku jakiś chyba jak co drugi gościu na Ekwador Manieczki, nie? Wystrzelony jak Yuri Gagarin jest ten sędzia.
Nie widzę własnych myśli, no.
Ja pierdzielę, gość ma szczęście, że okno życia ma metry na małe dziecko, bo by go tam oddali na pewno, nie? Nie wierzę, że nie.
Kamera świeci się jak psu jajca, ja się kurwa świecę jak psu jajca. FC Kosowo, ty kurwa jana!
O, super skład. Lubię. Fajnie, jak wpadłeś na taki pomysł, żeby taki skład sobie zbudować?
Bing bong bang, bing bong bang.
Naprawdę, przysięgam, człowieku, jeszcze nie jest za późno dla twojej matki, żeby ci oddała do okna życia, nie? Dali, bo nic nie widzę. Bez sensu, graj se. Kuźwa, jakieś reklamy mycia dzieci mi się odpaliły, co to jest?
Kurwa mać! Piłka się w moim polu karnym, jemu pod nogi odbija jego stara kurwa od kumpli starego, jak go nie ma.
Muszę zrobić Greenlansa.
Czysto? Czysto! No tak, no! Ty dola mu wsadził w dupę przecież. Chłop go molestował tam teraz przed chwilą. Tyle powiem.
A więc mamy na ostatni mecz, oto czy będziemy mieli nielimitowanego hero. Popatrzcie, jakie wielkie bicki.
That's quite big. Impressive.
Schemaciarzu! Schemaciarze! Co żeście zrobili? Schemaciarze! Erling Haaland, prawa noga, tu już nie ma momentu, to jest 3 minuty po czasie. Aaaa!
Dobra, nasrać na to gówno, idę robić TikToki.
Pora na nagrody! Open, give me this shit, fucking shit, yeah, yeah, we did it, we made it. Yeah, we made it, dwa razy inform, 20 80 plus, 10 83 plus, 1 87 plus. To jest nie napisane, że jest niewymienny, czyli jest wymienny. 60 koła monet i paczka bohatera. Podstawowa paczka bohaterska, ale będziemy mieli bohatera, kto będzie naszym bohaterem? Naszym bohaterem w tym, myślę, że Mike Maignan można mu tak... Można mu dać to Mike'u Maignanowi. Mike'u Maignanowi. Zacznijmy od Informa. Nie wiem, czy to jest coś wielkiego do trafienia w tym tygodniu. Kto to idzie? Kim ty jesteś, kolego? SPD, Chorwacja, Premier League. Skowacić, tak? Czy nie? Kowacić. No może z 12 tysięcy będziesz warty, człowieku.
Zobaczmy. Dokładnie, 12 tysięcy Kowacic. <laughs> Dobra, dajcie, dajcie kogoś dobrego, please. Please, give me something good, something good, something good. I uwaga. Baba. Napastnik. Niemcy, dobra. Wypad. Jedziesz droga. Pop. Gwiazda pop, 20 tysięcy. No dobra. 40 tysięcy z tej informu mamy. Nawet nie wiem, kto z drużynie tygodnia. Podstawowa paczka bohaterska, to na koniec sobie zostawimy. 20 81 plus. No dobra, let's go. 20 81 plus. I to jest chyba wymienne. Idzie jakiś facet. SP. O. No ale to nie. Nie, nie. Ja się nie godzę, nie zgadzam się. Weto całkowite. To jest ta paczka niewymienna. Ło, w dupę, ależcie mi nałożyli jakieś gówien do człowieku. Co ja mam z tym zrobić? Ej, on jest wymienny, tak? Wszystko jest wymienne, poza bohaterem. 83 plus razy 10. Ja nie wiem, kiedy jest walkout, kiedy nie. Widzę, że idzie baba. Napastnik. Norwegia. Kim ty jesteś? O mój Boże. Hegerberger. Hegerberger. Dobra, co tu... Ej, on jest warty chyba coś, nie? Alwa... Aha, nie jest. 5000. Kiedy on tak staniał? A Kanji coś warty? Nic. Nic nie warte karty dostaliśmy, słuchajcie. Dobra, uciekajcie na listę transferową wszyscy. Żaden nie będę grał. Żaden. Żaden. I teraz tak. Paczka 87 plus i to jest wymienna paczka. Idzie ktoś duży. Napastnik. <laughs> No way! Drugi tydzień z rzędu trafiamy Erlinga Haalanda! I tym razem chyba wymienny. Powiedzcie, że on jest wymienny. Błagam. Powiedzcie, że on jest wymienny. No było napisane, że jest wymienny. I jest! Wymienny Erling Haaland! Tak jest! 100 tysięcy monet. Zapis jest chyba w kontrakcie tutaj grania tego FUT Champions. Ja będę dostawał Erlinga Haalanda tydzień w tydzień, no to... <laughs> 112 tysięcy, mam nadzieję, że tak. No i co? Erling Haaland strzelił kluczowego gola, żebyśmy dostali teraz tą paczkę. Ten gol Haalanda był to warty tą paczkę i zobaczmy. Zobaczmy, co był warty gol Haalanda. Jeżeli tu będzie, to jest baba. O, w dupę. W praktyce nie warto było kurwa nic zrobić, żeby wbić tą rangę. Żeby dostać takie coś.
On nawet bronić nie umie. Główki 7-8. Co za paruwa denta, ludzie drodzy, no. No dobra, przynajmniej się nam rozwiązała sprawa prawego obrońcy. Też ja wiem, czy nam się rozwiązała. Ty może w tym momencie można dać tą babę inną jeszcze. No cóż, co ja mogę powiedzieć? A tak już było dobrze, a już było naprawdę całkiem nieźle, nie? Tu musi wjechać Kevin De Bruyne. No cóż, ej, jakieś zadania może... O, zadania jeszcze mamy, poczekajcie, nie wychodźcie tak szybko. No jeszcze mamy zadania do odebrania. Gówno zadania, prawda, ale lepsze gówno w ręce niż rydz na dachu, prawda? 500 goli. Wow, dali mi jakiegoś czeku. Przewrotkarza jednego. I co my tutaj dostaniemy? Jakiego pika? O, czekaj, jeszcze coś. Ewolucję koło w dupie, dzięki, dzięki. Zawsze o takim marzyłem. Marzyłem o takiej ewolucji. Bradowej. Nowy nagrodę. Nowy imię nagrodę. O 1 z 83. Pik 1 z 83. Także mam nadzieję, że siądzie. I otwórzmy ten pik. Okej. Okay. Gówno sobie mogę otworzyć. Dobra, Bellingham. Sumujemy sobie Bellinghamów. I teraz tak. Dobra. Zapraszam. Wypierdalać. Pa! Dobra, żegnam. O, czekajcie, jeszcze jedna paczka. I tą paczką żegnam was. Idzie baba. No jest jedna baba, którą mogę zaakceptować. O, to nie jest ta baba. Żegnam. Żegnam, wypad. Ruro. Kuźwa, ludzie drodzy, żegnam. Do widzenia, adios. Ja oczywiście jako gracz FIFA nie zgadzam się z tym statementem. Uważam, że ktoś uważam, że ktoś zawyżył te. Uważam, że ktoś zawyżył, uważam, że ktoś uważam, że ktoś przesadził kompletnie i uważam, że ktoś kompletnie przesadził i zawyżył kompletnie. Uważam, że ktoś przesadził zupełnie i kompletnie zawyżył te wyniki niektórym.